Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy o własności, inwestycjach, a przede wszystkim o nauce i edukacji. Mam na imię Sławomir i mimo że wszystkie informacje zawarte w tym materiale są elementem edukacyjnym i nie są poradą finansową, jednak zachęcam bardzo rzetelnie zweryfikować dane, które usłyszysz, bo być może odmienią to twoje życie. Dlaczego tak mówię? Bo odmieniło moje. Będę opowiadał dzisiaj o projekcie MetFi, czyli finansów w metaversach. Dla mnie to wszystko było nowością, niezrozumiałe, ale dlatego, że ktoś wyszedł do mnie z pomocną dłonią. Nie uratowało to całego świata, ale uratowało świat mi i ja dzisiaj wychodzę z tą informacją do ciebie, dlatego że kiedy sobie przeanalizowałem tradycyjne aktywa, takie, które każdy z nas może posiadać, jak nieruchomości, dzieła sztuki, złoto, obliga- akcje, obligacje, fundusze inwestycyjne, musimy być ze sobą szczerzy i ja powiem szczerze, ja nie znam, jeżeli ktoś zna, to niech mnie poinformuje, żeby podwajać wartość tych aktywów co roku. Na przestrzeni dziesięciu lat, owszem, może niektóre, ale nie co roku. Jeżeli przyglądam się aktywom cyfrowym, widzę dużo e, większą różnicę, dużo bardziej większą dynamikę. Ponieważ o tym projekcie powiedział mi e, znajomy, e, stwierdziłem, że poszukam, czy opłaca się tu jakby zaistnieć. I ponieważ jestem anglojęzyczny, dotarłem do informacji takich, że ponad pięć miliardów ludzi będzie korzystać z metaversów. Rynek ekonomiczny ma niesamowity potencjał wzrostu, bo ponad trzydzieści dwa tysiące procent, a po drodze oprócz tego, że metaversy, to tak naprawdę Web trzy i A I. Jeżeli ktoś nie rozumie tych pojęć, zachęcam w Google wyszukać, co oznacza kolejna generacja internetu, jakie zadania ma mieć sztuczna inteligencja, a zrozumiecie, skąd te predykcje na to, że warto tutaj partycypować, bo będzie sporo pieniędzy do zgarnięcia. I żeby uczestniczyć tutaj właśnie, to przede wszystkim trzeba posiadać coś takiego, co się nazywa portfel. Najpopularniejsza nazwa to jest portfel kryptowalutowy, może być Trust Wallet, może być MetaMask. Ja potrafię MetaMaskiem się obsługiwać, mam też inne portfele, ale jeżeli miałbym komuś pomóc, zacząłbym od można powiedzieć najstarszego, najbardziej funkcjonalnego. Dlaczego? Bo jest bardzo wiele materiałów, że jeżeli osoba jest samodzielna albo chciałaby być samodzielna, może w Google czy w YouTubie wpisać i właśnie dużo tych informacji pozyskać. Także to jest bardzo ważny element, że możemy się edukować, poprzez tą edukację możemy inwestować, a przede wszystkim posiadać, bo o to chodzi w aktywach cyfrowych, aby posiadać. I dlaczego projekt MetFi? Ponieważ jest to Ventures Capital, a wizją jest stać się numerem jeden na świecie inkubatorem dla projektów właśnie związanych z Web trzy, Metaverse i A I. Znowu, jeżeli jakieś hasło niezrozumiałe, sprawdź w Google. I czym jest MetFi DAO? To jest taka organizacja, to jest skrót od oczywiście angielskiego słowa, też warto wyszukać, ale to jest organizacja, która się sama reguluje, która jest zarządzana przez społeczność, jest w pełni transparentna, czyli nikt mi nie musi wierzyć, każdy może sprawdzić pod warunkiem, że ma do tego umiejętności. Zdecentralizowana, oparta na technologii blockchain, no i oczywiście poprzez głosowania, które się tutaj odbywają w tej organizacji, mamy to, co mamy dzisiaj. Projekt powstał w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, no a po prawie dwa i pół roku mamy to, co jest najważniejsze, czyli bezpieczeństwo i zaufanie. Ja nie byłem w stanie sprawdzić linii kodów, tych wszystkich inteligentnych kontraktów, po prostu się na tym nie znałem i wraz z większością osób żeśmy zagłosowali, aby część naszych środków finansowych przeznaczyć firmie CertiK, która zweryfikowała, że wszystko, co się znajduje w tych algorytmach komputerowych i to, co jest w tak zwanej white paper, białej księdze, że to się pokrywa i że to funkcjonuje, że nie można nas okraść, że nie ma tak zwanego rug pull. No i to mnie bardzo ucieszyło. Również magazyn Forbes napisał, że MetFi jest fantastycznym narzędziem inwestycyjnym, jeśli chodzi o tą współczesną ekonomię, czyli kiedy mamy styczność z Web trzy. No i co jest sercem właśnie tego projektu MetFi? Są to właśnie inwestycje. Tak, dobrze słyszymy. Venture capital, startujemy startupy, przez to, że mamy dostęp do projektów, które jeszcze nie weszły na giełdzie. Często gęsto mamy Initial Coin Offer, czyli takie zwane tokeny w przedsprzedaży za poniżonej wartości. Dlaczego tak? No bo prawo ekonomii mówi, w hurcie zawsze taniej niż w detalu. Także my jesteśmy grubym graczem na rynku i wiadomo, ryzykujemy, bo nie mamy gwarancji, że jakiś projekt się wypali, ale nagroda razy sto, razy tysiąc, myślę, że jest warta podjęcia pewnych działań, aby, aby tu po prostu wspólne dobra w jakimś procencie zainwestować. Jak widzimy, różne wartości żeśmy w różne projekty zainwestowali, takie jak Big Time, Sona, Angel Block, Sandbox i widzimy, że niektóre przynoszą zysk, niektóre przynoszą stratę, a niektóre są pending. No i te, które są pending, to one są właśnie jeszcze nie wyszły na giełdę. Czyli jeżeli to będzie dopięte na ostatni guzik i to się będzie rozwijać i jeżeli rozumiemy, że mówimy o aktywach cyfrowych, no to przed nami jest tak zwany bull market i liczymy na znaczący wzrost w cenie. Znaczący wzrost w cenie mówi nam o tym, że wartość skarbca powinna rosnąć, czyli powinno być dużo kasy do podziału. Ale ta kasa do podziału jest pomiędzy tych, którzy posiadają udziały, czyli tokeny MetFi, no i oczywiście posiadają tak zwane N F T użytkowe, tak zwane oprogramowanie. Im więcej mamy tych tokenów, tym proporcjonalnie jest nasz większy udział w skarbcu. Jednak też warto zapoznać się, jak działają mechanizmy. Jeżeli ktoś słyszał o Bitcoinie, to wie, że te bitcoiny są wydobywane, jest ich duża ilość już na rynku, ale nie wszystkie. I podobnie jest z naszymi tokenami MetFi. Mamy podobne mechanizmy, ale poza samą spekulacją mamy też właśnie zabezpieczenia w kryptowalutach, mamy w bitcoiny, mamy Ethereum, mamy Solanę, mamy B N B i te wszystkie inwestycje, które były pokazane w skarbcu, w inne projekty. Taki token MetFi możemy sobie pozyskać z giełdy zdecentralizowanej, jak PancakeSwap. To jest bardzo fajne, bo możemy być anonimowi w pełni lub jeżeli komuś nie przeszkadza przejść taki proces K Y C, czyli znaj swojego klienta, możemy na giełdach oficjalnych jak Gate kropka i o i M E X Global takiego tokena pozyskać, co też ma swoje korzyści, ponieważ token ma opinię prawną. Także jeżeli już rozumiemy, jak pozyskać tokena, to żeby pozyskać N F T, po prostu potrzebujemy podłączyć swój portfel po łańcuchu <clears throat> B S C czy Binance'a i po prostu wymienić pewne aktywa, które ktoś posiada, U S D T albo B N B lub inne po tym łańcuchu i właśnie pozyskać sobie MetFi N F T.
Może się to wydawać trudne i skomplikowane, ale to tylko na początku. Ja jestem od tego, plus strona internetowa, grupa ludzi, aby Wam pomóc zastartować, jeżeli ktoś chce. Oczywiście to N F T ma też dodatkowe przywileje, bo im więcej przeznaczymy na nasze oprogramowanie, tym korzystniejsze ono dla nas będzie, ponieważ ono nam mnoży tokeny, które już posiadamy. Można powiedzieć, że to jest taka namnażarka w MetFi. Jeżeli ktoś by porównywał to do Bitcoina, to by była koparka. I, i warto wiedzieć, że fachowo to się nazywa Proof of Stake, czyli my za zamrożenie swoich tokenów będziemy nagradzani w postaci dodatkowych tokenów. Jeżeli miałbym to porównać z czymś, co większość z nas rozumie, zanosimy pewną pulę pieniędzy X do banku na lokatę i po pewnym czasie dostajemy wraz z odsetkami. Tutaj te dywidendy są co dwanaście godzin i tutaj jest element procentu składanego, czyli bardzo fajnie, bo mamy płynność, możemy wkładać, wyciągać, mamy pełną dyspozycyjność i myślę, że to jest rewelacja, jeśli chodzi o aktywa cyfrowe, bo kiedy ktoś sobie porówna do tradycyjnych rynków, no to musi czekać, aż giełda jest otwarta, kiedy broker przyjmie zgłoszenie. Aktywa cyfrowe mają pełną płynność i są właśnie dlatego tak dynamicznie się rozwijają. MetFi jako inkubator posiada też swoje projekty, takie jak robota, sztuczną inteligencję do tradingu, posiada coś takiego, co się nazywa protokół E R C czterysta cztery, ma bardzo szeroki wachlarz różnych możliwości inwestycyjnych, ale to dzieje się dlatego, że technologicznie następują te zmiany i każdy, kto z tych zmian korzysta na początku, osiąga największe zyski. Tak? Mam nadzieję, że każdy się ze mną zgodzi. Przejście na smartfony, w ogóle start internetu, albo w ogóle pierwsze samochody. Ktoś, kto otworzył fabrykę, no to no, takich przykładów możemy sobie wymieniać. Ważne, aby rozumieć, gdzie my się znajdujemy tu i teraz i jaka przyszłość jest przed nami. Także rozwój tej społeczności zaczął się od tej grupki ludzi, która postanowiła się spotkać nie tylko na Zoomie, czyli dzięki tej technologii, którą mamy teraz współcześnie, ale też w rzeczywistym świecie, że jeżeli wspólnie inwestujemy, to hej, poznajmy się. Tak powstała grupa Polska, czyli edukujemy się nawzajem. Takie spotkanie jak dzisiaj jest edukacyjne, mówimy o inwestowaniu, o posiadaniu. No i takich wyjazdów jest coraz więcej. Miałem przyjemność uczestniczyć na takim zlocie w Tajlandii, w Dubaju, czy też również i w Turcji. Także myślę, że Warto raz do roku albo częściej się spotkać. Jak widać, coraz więcej uczestników jest, a dzięki temu, że ja się edukuję, jestem w stanie Wam o tym projekcie opowiedzieć bardzo szczegółowo. Nie ma obowiązku tutaj rekrutacji, ale zachęcam zapraszać do tego projektu, ponieważ w czasie rzeczywistym mamy prowizję na nasz portfel MetaMask wypłacaną za pozyskanie inwestora, ponieważ kiedy my pozyskujemy kapitał do inwestowania, który idzie do skarbca, stać was na, właśnie na nowe inwestycje, a te nowe inwestycje, te nowe projekty mają przynieść zysk. I my chcemy obstawić całą branżę. Jeżeli miałbym to porównać do telefonów komórkowych, to czy wygra iPhone, czy wygra Samsung, czy Xiaomi, nas nie obchodzi, bo równie dobrze, jeżeli byśmy obstawili tylko jednego konia i byłaby to na przykład Nokia, było dobrze, teraz jest słabo. A kiedy obstawimy cały rynek, to generalnie rzecz biorąc zawsze jesteśmy na plusie. Także mam nadzieję, że teraz rozumiesz, dlaczego pomoc jednej osobie nie zmieni całego świata, ale może zmienić świat dla tej jednej osoby, ponieważ ja edukuję się, ja inwestuję, ja posiadam. Pytanie, czy ty chciałbyś te mechanizmy wraz ze mną wykorzystać, aby po prostu mieć lepiej. Tak to powiem, ponieważ jeżeli ktoś rozumie, że jeżeli Bitcoin jest rozproszony, ta cena jego rośnie, tak z tokenami MetFi myślę, że będzie bardzo, bardzo podobnie, a potencjał jest bardzo dużo, bo poza spekulacją mamy właśnie te inwestycje, które są sercem całego projektu. Także jeżeli oglądasz tego nagrania, skontaktuj się z osobą, która Cię o tym poinformowała, przyjdź, umów się na spotkanie, zobacz stronę internetową metfi kropka p l i po prostu razem się rozwijajmy. Dziękuję bardzo.